Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mam dla was coś naprawdę specjalnego. Jako iż dzisiaj się zaczynają święta, oczywiście jest Wigilia, to zagramy sobie dzisiaj składem Mikołajów. Jak zapewne się domyślacie, zrobimy to w podobnej formie, jak miało to miejsce w przypadku składu Andrzejów na Andrzejki. Tym razem złożyłem skład z samych zawodników, którzy nazywają się Mikołaj. Będzie ciekawie. Na samym początku jeszcze chciałbym wam złożyć serdeczne życzenia, żebyście święta spędzili w rodzinnym gronie, żeby były naprawdę fantastyczne, spędzone tak, jak wy byście to lubili, no i żeby nowy rok był jeszcze lepszy od tego obecnego, no i żeby Sylwester był zdecydowanie wystrzałowy. A teraz już przejdźmy do drużyny, którą widzicie w tym momencie na załączonym obrazku. Tak jest, Santa Claus, taka jest nazwa składu. No i jak widzicie, to tutaj wcale nie mamy żadnych Mikołajów, jest jakiś Jorgensen, Eliansen, Naes, Larsen. No ale przejdźmy sobie w specyfikację, tak jakby w szczegóły co do każdego zawodnika i mamy tutaj Nikolaj Larsen. Przejdźmy sobie na prawą obronę. Niklas Wel-, Wemelund, później Rasmus Nikolajsen, to jest akurat ten jeden zawodnik, tak jak w przypadku tam było składu z Andrzejami, to tutaj jest tylko i wyłącznie jeden zawodnik, który faktycznie tego Mikołaja ma nawet na karcie. Tutaj mamy Mikołaja Naesa, Mikołaj Boilesen, Mikołaj Rapp, Mikołaj Brockmadsen, Mikołaj Poulsen, Mikołaj Miller, tak, tutaj to, to, to mnie też w ogóle troszeczkę zdziwiło. Mikołaj Jorgensen w wersji Inform, kupiony za szesnaście tysięcy monet, mam nadzieję, że się opłaci. I na lewej pomocy jest Mikołaj Eliasson, brązowa karta, która ma osiemdziesiąt sześć punktów tempa. No powiem wam szczerze, że chyba najlepszą kartą w tym składzie jest oczywiście nasz prawy pomocnik Mikołaj Miller. Zobaczymy, jak się będzie Mikołaj Miller spisywał. I tak wygląda cała ta drużyna. No, troszeczkę się głowiłem nad tym, żeby ją złożyć. I swoją drogą zaraz tutaj kupię Mikołajowi Brockmadsenowi, żeby miał sobie nominalnie, e, środkowego pomocnika, bo przerabiałem go z napastnika. Udało się, zrobiłem sobie z niego już środkowego pomocnika i ogółem nasz skład ma aż siedemdziesiąt siedem punktów zgrania i siedemdziesiąt oceny ogólnej. Jest to oczywiście za sprawą Duńczyków, których jest sporo w tym składzie. Dodatkowo dałem jeszcze menedżera z Danii i z Ligi Duńskiej. No i wygląda to naprawdę, powiem, nie najgorzej. Zanim zaczniemy jeszcze grać, jako iż są święta, no to wypadałoby rozstrzygnąć konkurs na ten gamingowy zestaw słuchawkowy od Ozone Gaming, który ogłosiłem na Mikołajki. Ktoś będzie miał spóźniony prezent na święta, a kto to już wam mówię. Będzie to Maciej Głowacz, także serdecznie zapraszam do kontaktu. Tutaj macie jego list do Mikołaja n3jxioma, także Gratuluję wygranej i zgłoś się do mnie na P W. Okej, jako że mamy święta, no to trzeba też oczywiście zagrać sobie w tych mikołajowych strojach. Przeciwnik zmienił zdanie, ale jednak gra. No i zobaczmy, cóż to będzie za skład, cóż to będzie za drużyna. O proszę, bardzo ładny skład z La Ligi Santander. Taki średni, powiedziałbym, ale jest kilku zawodników, którzy zdecydowanie zrobią różnicę, no w szcz-, w szczególności lewe skrzydło. Cóż, dobra, zobaczmy, jak będą grali, jak będą się prezentowali nasi, na, nasi Mikołaje w drużynie. No i ogólnie rzecz biorąc, mam pomysł, żeby pootwierać jeszcze jakieś paczki na koniec, a nuż widelec się trafi jakiś prezent. No to by było naprawdę fantastyczne i chyba tak zrobię. Jeżeli chcecie, żebym na koniec tego odcinka otwierał paczkę, to, to zostawcie łapkę w górę. Okej, patrzcie, Mikołaj Jorgensen, nasz napastnik oczywiście w informie się wyrywa. No i wywalczył rzut rożny, a jako że nasz napadzior ma aż metr dziewięćdziesiąt wzrostu, możemy to sobie wykorzystać. Dośrodkujemy piłeczkę w to miejsce i teraz poszło dośrodkowanie, tak jest idealnie! No nie, no nie, jednak nie, zamotali się tam, szkoda, szkoda, powiem szczerze, bo była szansa na jakąś fajną akcję, bo kontratak spowolnił i już mogła nawrócić spokojnie moja obrona, ale teraz za to lukę zrobili na szczęście, za to, no, wciąż zagrożenie walczy nasz przeciwnik, na szczęście obrona się trzyma, zwarta jest, chociaż no błędy popełnia okropne, ten napastnik przerobiony na S P się nie spełnił. Wow! Się nie sprawdza, ale Mikołaj na bramce za to się sprawdza fantastycznie. Bardzo dobra interwencja naszego golkipera. I ruszmy sobie z kon-, nie, nie ruszymy sobie z kon-, o, teraz ruszymy sobie z kontratakiem. Tak jest. Jest Poulsen. Mikołaj Poulsen. Mikołaj Poulsen kontra Gaja. Oj, to jest troszeczkę... No to jest troszeczkę jednostronny pojedynek. Troszeczkę mnie martwi fakt, że średnio jest widoczny Mikołaj Miller na prawym skrzydle, a właśnie na niego liczyłem najbardziej, co zresztą mówiłem już wcześniej, ale może teraz się uda. Tak jest, przepchnął się, Mikołaj strzela! Pierwszy strzał, ale piłka ląduje w rękawicach Deva, no i niestety nie będzie bramki. Mikołaj Jorgensen na skrzydle będzie chyba dośrodkował i teraz tak jest, to by był dobry strzał! Może dobitka jednak? Nie, dobitka była fatalna, no myślałem, że tam się uda wpakować tą piłkę do siatki główką. Ale niestety strzał, no nawet nie doszło do strzału. Przeciwnik po raz kolejny próbuje się tutaj Munsondą rozpędzić, jakieś triki próbuje robić, ale to kompletnie bez sensu. No ani to składu, ani ładu nie miało tutaj miejsca, ale za to w końcu się pojawił Mikołaj Miller. Mikołaj Miller i albo on, albo nikt. Zawodnik, który dysponuje zdecydowanie największymi umiejętnościami, zatrzymał piłkę przed samą linią, dośrodkował, no ale niestety bramki nie będzie. Rzut rożny dla przeciwnika rozegrany na krótko, Musonda dośrodkowuje, ale na szczęście przeciwnik nie trafia. Kevin Prince Boateng nie umieścił piłki w siatce, jest nadal zero do zera.
I teraz ruszamy z kontratakiem. Miller fantastycznie wypuszczony. Jaki Miller? Przecież to jest Mikołaj Miller. Aj, ale niestety chociaż wciąż mamy akcję. Podanie, jest nasz napastnik w polu karnym, Mikołaj i to jest gol, ale od słupka to wpakował Mikołaj Jorgensen. Nie chciałem robić daba, nie, no chociaż teraz mógłbym tego nie robić, fuck. Ale pokonany Def na bramce, fantastyczny strzał. Perfekcyjne uderzenie od słupka, no to są to strzały nie do obrony. I Mikołaj Jorgensen pakuje piłkę do siatki, mamy jeden do zera w trzydziestej dziewiątej minucie. Mikołaj Miller na skrzydle wypuszcza sobie piłkę, wiecie co tutaj się szykuje do środkow... Oj, no to nie, to nie, to nie miał być centrostrzał. No szkoda, chociaż wciąż po raz kolejny to my mamy akcję. Jorgensen, nie, nie podołał niestety, szkoda, koniec. Pierwsza połowa zwycięska jeden do zera, jak widzicie oddaliśmy ten jeden strzał, jeden strzał celny więcej i to była bramka, no bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Wygrywamy! Mikołaj Jorgensen wypuszcza Mikołaja Eliassona na skrzydle, ale Elia... no nie, no temu, temu brązowemu Mikołajowi coś zdecydowanie brakuje, ale teraz no gdyby się nie zamotał tam w no... Walczy wciąż! Spójrzcie, on ma piłkę, nie ma piłki, Boże, nie, on zdecydowanie nie jest. Mikołaj Jorgensen oddaje do Mikołaja Brockmadsena. Brock Madsen widzi tutaj Eliassona. Eliasson, tobą nie będę próbował nawet wejść w pole karne, spróbuję tobą oddać strzał. Aaaa. Mikołaj Brock Madsen otrzymał fantastyczną piłkę, teraz ją może oddać do Jorgensena. Mikołaj Jorgensen! No to była bardzo, bardzo dobra akcja tych dwóch napastników, ale teraz jeszcze Mikołaj Rap uderzenie, ale po raz kolejny Dev broni. No czujny, czujny ten oczywiście zawodnik ekipy Fantasy na bramce. Spróbujmy sobie w takim razie dośrodkować. Mikołaj Miller wrzuca piłkę, tu jest Mikołaj Brock Madsen, ale nie, ale świeca, o matko boska. Czy czemu w ogóle? Czemu Jorgensen próbował wejść Devowi w tyłek? To, to tak nie działa, halo. Teraz dobre podanie na wybieg. Mikołaj Jorgensen, strzał po długim słupku. A, i właśnie słupek, ale teraz może dobitka. Nie, po raz kolejny broni bramkarz przeciwnika. To jest coś nieprawdopodobnego. Jaką teraz serię interwencji miał Diego Alves, znany też oczywiście i lubiany jako Dev. Masakra. O nie, o nie, teraz będzie podawał na sto procent, ale na szczęście patrzcie, jak dobrze się zachowali Mikołaja w obronie. Bardzo, bardzo dobrze. No nie chcę stracić tej bramki w końcówce. O, straciłem bramkę. No nie w końcówce, ale kurczę, no trochę czuję niesmak, bo lepiej gram. Ale mam nadzieję, że teraz ten taki świąteczny czas... O Boże, chciałem powiedzieć, że, że chociaż FIFA może mi nie, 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 nie popsuje humoru. Nie dam sobie zniszczyć humoru, są święta, ale ta, ta gra jest... Ta gra jest niezmienna. Ja, ja jej nie powinienem dotykać święta.
No i teraz ostatnia akcja. Miller, Mikołaj Miller na skrzydle, proszę cię. Proszę cię. Nie, czemu do środka zszedłeś? Nie kazałem ci zejść do środka, ale przeciwnik w panice. Czemu nie dałeś tego dokończyć? Rzut rożny by był. No nie. Nawet w Wigilię FIFA tak musi wyrabiać. Powiem tak, czuję straszny niesmak po tym spotkaniu, zresztą sami dobrze widzieliście ten mecz, jak wyglądał, a szczególnie tą serię, gdzie nagle Diego Alves obronił pięć strzałów pod rząd, były dwa słupki, no i statystyki też mamy lepsze, tu te strzały to przeciwnik oddawał już później na hejnał, także... A, szkoda, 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 szkoda. O cholera jasna, dopiero teraz zobaczyłem, że w tym momencie są paczki za... za, za, za sto ka. Dobra, są święta, jolo. Są święta. Otwieram. Otwieram, po prostu otwieram. Ale ja zbankrutuję przez to. Nie wiem, może ktoś chce poratować jakimś, jakąś złotóweczką zbędną na, na FIFA Pointsy? Mniejsza z tym, otwieram. dwa tysiące FIFA Pointsów, bęk, poszło. To są żarty, powiedzcie, że, że, że to jest żart, zaraz za tej karty wyjdzie jakaś legenda czy coś, tak? Powiedzcie, że, że to był tylko kawał. Proszę. Błagam. Błagam was, powiedzcie, że to jest tylko kawał. Nie mam pojęcia, czy ktoś z tych zawodników jest coś wart. Nie mam pojęcia. Wiem, że ich wszystkich sobie wyślę na listę transferową. No kto tu jest? Immobile, Ciro. Ale że najlepszym zawodnikiem jest, jest Borja Valero, to... O mój Boże, no to jest coś, coś smutnego. No, no kusi mnie naprawdę, powiem wam szczerze, żeby sprzedać coś i otworzyć tą drugą paczkę za końsy, naprawdę. Kusi mnie strasznie. Dobra, zrobię inaczej, kupię sobie na szybko FIFA Pointsy. Zakupiłem, jak widzicie, trzy tysiące. No dobra, no to, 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 to twórzmy to. Dobra, proszę, są święta. Dajcie mi coś dobrego, proszę, nie będę patrzył. Dajcie coś dobrego, błagam. To nie jest nic dobrego. To nie jest, to jest Isco. To jest osiemdziesiąt złotych i to jest Isco. I oprócz tego, czy coś tu jest, Giroud, a Isco ile ty jesteś wart w ogóle? No Boże, nic nie jesteś wart.
A, Raul Albiol, Lopez, Badstuber, Lamela, Krychowiak, o, najlepszy traf to Krychowiak. O, matko boska, dobrze, że ja nie wydałem końców, dobrze, że nie wydałem końców, ale za to wydałem sto sześćdziesiąt złotych. Nie czuję się, jakbym coś sobie kupił i byłbym zadowolony za sto sześćdziesiąt złotych, naprawdę. Czemu ja otwieram te paczki jeszcze? Dobra, ostatnia. Za końce otwarta za piętnaście tysięcy. W środku co? Nic. Nic. Co to? O Boże, dobra, skończ waść. Wstydu oszczędź, ja mam szczęście, ja, Boże, ja mam szczęście. Ja nie mam szczęścia, ja mam święta i nie chcę się, nie mam zamiaru się denerwować ani nic z tych rzeczy. O Boże, jakie, jak, jakie to jest beznadziejne. Beznadziejne. Tak czy siak mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Dodatkowo otworzyliśmy sobie paczki za sto ka, dwie paczki, wydałem sto osiemdziesiąt złotych. No i, i co trafiliśmy? Nic, jak zawsze. Ja chyba naprawdę będę musiał, nie wiem, otworzyć sobie jakiś profil, nie wiem, Patronite czy cokolwiek z kasą na FIFA Pointsy, bo ja już wydałem, nie wiem, dwa tysiące złotych jakoś tak? To brzmi po prostu surrealistycznie i aż smutno. Smutno, że ja do teraz nie trafiłem nic. Żadnego walkouta, żadnego informa. Jak? Jak? Jeszcze na sam koniec po raz kolejny wam będę życzył wesołych, zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze. Z tej strony był oczywiście n3jxiom. Wszystkiego najlepszego i pa pa!